Witajcie! Jestem Miree. Jestem członkiem Galaktycznego Stowarzyszenia Badaczy i Odkrywców. Badam zachowania młodych stworzeń w całej galaktyce. Mój przyjaciel Ari poprosił, bym pokazała wam, jak i wy możecie dbać o waszych milusińskich. Najlepszym sposobem na zły humor zawsze jest zabawa. Nie, nie gryziemy. Wdech, a potem wydech. O, to pierwszy dzień tego Ewoka w kosmicznej stacji opieki dziennej. Powinien czuć się jak u siebie. Hm? Gunganie umieją już pływać, zanim jeszcze nauczą się chodzić. Jak widzicie, wieczorne rytuały są bardzo ważne. Juhu! Bardzo dobrze, moi mili. No to śmigajcie. Ho, ho.